Witam serdecznie Państwa. Drodzy Państwo, jestem przy ulu numer dwanaście. To jest rodzina, która niezbyt mi imponowała w sezonie. Miodna, ale po prostu nie idzie w rozwój. Tu jest chyba ze cztery kila litry syropu dane. A jednocześnie w tej rodzinie było dane chyba dwie ramki zasklepione pokarmu i jedną ramkę zasklepioną pokarmu miały z nawłoci swojej. No i chciałem zobaczyć, w jakim stanie sytuacja z zakarmieniem tej rodziny. Nie wiem, czy im dokładać, czy ubierać, jak to się ma, jaki patogen ją męczy. No nie ma tych pszczół. Też pełna ramka. I też ta rodzina pszczela pomału bierze pokarm, no bo nie ma pszczół. Mhm, czy ramki. Mhm. Zobaczymy dalej. No tu ładnie mają czerwią, można powiedzieć.
Tu też jest czerw. Tu jest czerw. Także podejrzewuję, że ta rodzina już nie wymaga zakarmienia, tylko przed samą zimą jej wyciągnąć tą pust-, te puste ramki z gniazda ze środka. O, jak... I tu jest matka. To chyba widać, jak sobie chodzi. A profilaktycznie położę plaster tak i zobaczę jeszcze pierwszą ramkę. Oj, na pierwszej ramce też jest czerw. No to mnie zaskoczyło z obu stron. O, to mnie zaskoczyło. To w sumie na czterech ramkach czerw. I ta rodzina, zważywszy, że to jest okres późnie, późnej już jesieni, nie kwalifikuje się do pudrowania, bo by sobie nie poradziła z rabunkami, bo pszczoły, które są posypane cukrem, pudrem, tracą po prostu orientację, kto, co i kto jest w ulu. Tak bym bynajmniej wyczuł. I mogłoby dojść do takiej sytuacji, mogłoby dojść do takiej sytuacji, że byłaby ta rodzina łatwym celem do pszczół rabujących. No i serdecznie się z Państwem żegnam. Gwoździa zgubiłem.